Większość zboża ciągle mamy na magazynie. Tak naprawdę po żniwach sprzedaliśmy bardzo niewielką część, raptem może jakieś dwadzieścia trzydzieści ton. W tej chwili sprzedaliśmy powiedzmy jakieś kolejne sto ton. Tak jak widać tutaj za mną, jakieś ponad pięćset ton pszenicy jeszcze mamy na magazynie. Powód magazynowania do tej pory? No poszukiwanie ceny. Tak naprawdę widząc, o ile niższe plony były w tym roku, zakładając mniejszą podaż ziarna w zestawieniu z większymi kosztami, rolnicy wyczekują wzrostu cen i wyczekują momentu, kiedy będzie można opłacalniej zbyć ten towar. Na to samo czekamy.
Jeszcze trwają ostatnie żniwa kukurydziane, jeszcze są młócone kukurydze. Dostarczane właśnie do skupu są dobrej jakości, z kukurydza bardzo sucha, poniżej dwudziestu pięciu procent wilgotności, zdrowa, czysta, także nadaje się po prostu do, do różnych celów paszowych i innych. Jeśli chodzi o inne zboża zebrane w okresie żniwnym, lipiec, sierpień, pszenica, jęczmień, więc te zboża w tej chwili zostały jakby przystopowane, rolnicy je przetrzymują u siebie w magazynach, może zajęci właśnie żniwami kukurydzianymi, ale myślę, że bardziej czekają na korzystniejsze ceny rynkowe. Na chwilę obecną ceny zmieniły się w porównaniu do cen żniwnych. Można powiedzieć średnio, że zboża podrożały o sto złotych na tonie. No ale to jeszcze, jeśli chodzi o oczekiwania rolników, okazuje się, że to jest zbyt mało. Czekają, że te ceny będą jeszcze, jeszcze wyższe. No, taka nadzieja jest, że pod koniec roku, w pierwszym kwartale, pszenica konsumpcyjna, paszowa, jak również jęczmień konsumpcyjny czy paszowy powinny być jeszcze droższe. Wynika to między innymi z tego, że jest mniej tego zboża dobrej jakości. Kukurydza no, zebrana z pola powinna być natychmiast wysuszona. Wprawdzie ona może być magazynowana kilka dni na pryzmie, Ale musi być wysuszona, no bo inaczej po prostu no, będzie pleśniała, nie będzie się nadawała później do użytku, do, do skarmiania. Ona musi być po prostu wysuszona do trzynastu do czternastu procent i wtedy jest szansa, żeby przetrzymać ją przez kilka miesięcy czy nawet dłużej. Kto ma możliwość wysuszenia kukurydzy u siebie, czy też usługowo, bo też są takie potencjalnie możliwości, też ją po prostu przetrzymuje u siebie i tak w, tylko w jakimś tam stopniu ograniczonym zakresie sprzedaje. Tyle, ile po prostu jest potrzeba, ile jest to konieczne.
A rzepak też sprzedają? Czy tam czy będą sprzedawać, trzymają?
Rzepak jest przetrzymywany nawet w dużych ilościach, przewiduję, powiedziałbym. Z tym, że no, też cena tutaj odgrywa zasadniczą rolę, że nie ma w tej chwili dostaw. Wszyscy czekają, że cena będzie grubo powyżej dwóch tysięcy złotych za tonę. I jeżeli warunki zewnętrzne będą korzystne, to być może taka cena na rynku się pojawi, wtedy te dostawy będą do skupu.
Rolnicy w naszym rejonie są praktycznie już na końcówce, jeżeli chodzi o żniwa kukurydziane. Myślę, że powinni być z tego zadowoleni. Cena za mokrą kukurydzę waha się w granicach pięćset do pięciuset dwudziestu złotych za tonę. Przy tych plonach powyżej średnich pięcioletnich powinni być zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o zboża, możemy zaobserwować od gdzieś tak dziesiątego, dziesiątego, piętnastego października wzrosty cen, jeżeli chodzi o rzepak. Dosyć, dosyć znaczące. Rzepak dziś przebił cenę dwa tysiące sto złotych netto za tonę. Jeżeli chodzi o pszenicę, też można zauważyć wzrosty. Niemniej jednak wzrosty te nie spowodowały podaży. Wzrosła około sto złotych. Cena to jest dziś w granicach za dobrą jakościową pszenicę dziewięćset złotych. Taką podstawową jakościową to jest dziś osiemset sześćdziesiąt, natomiast pszenica paszowa dziś w granicach około siedemset osiemdziesiąt do ośmiuset złotych, zależy jeszcze też od parametrów. Podaż jest w dużo mniejszym stopniu niż inne lata o tej porze. Jeżeli jest, to są takie mniejsze partie.